Siemano widzowie, z tej strony Cheetos sześć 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 sześć, a dzisiaj trzeci odcinek z Legends of Speed. W poprzednim odcinku e, na koniec biegaliśmy, biegałem tak e, i, i przeszedłem e, ten cave lawowy. No i wbijam, widzowie, jeżeli oglądaliście pierwszy i drugi odcinek, e, to w-, e, wbijam tam chyba pięć tysięcy czy trochę mniej, e, gemów na fajnego peta, e, w-, bo po tym właśnie lava cave'ie, e, była jakby taka zimowa mapa. No. O, i to jest ten lava Mystery Cave. O, sorry, Mystery Cave. I ten cave się prezentuje tak. A, i właśnie widzowie jeszcze, e, jeszcze wam powiem, że no ten bieg, e, robi wrażenie. Tak samo jak wrażenie robi, e, a ponad dwadzieścia lajków pod poprzednim shortem. Bardzo wam dziękuję za to. E, no to już nie przedłużam chyba. Zaczynamy już prawdziwą gierę tak zwaną. Ym, to ja idę właśnie na ten Mystery Cave, go przejść, no. I żeby na ten zimowy świat, e, pójść. E, zobaczymy jak pójdzie. Nie tędy. A i, ok, i powiem wam widzowie, że jak też właśnie będziecie grać, to zróbcie sobie tak, że skaczcie tutaj. Jak będziecie mieli podobnego speeda do mnie, to tak skaczcie. A, ej. Tutaj są jakby takie płytki. No, tylko... Nie, chwilę. Pyk. Dobra i pyk. Nice. I tutaj jest Snow City. Jest. No i jesteśmy na Snow City właśnie. I tutaj je na przykład za tak, za klejnot daje nam trzydzieści trzy. A taka kulka daje nam czterdzieści pięć stepów.
Dobra, ja myślę, że już będę gotowy. Myślę, że może trzeci będę. Dobra, szykuj się, przyszykuj się. Oj. Nice! Ej, trzeci będę, no nie! Dawaj, dawaj, yellow! Nie, no prawie! Kurde. I właśnie o to mi chodzi, widzowie, jednak cztery tysiące, no to brakuje mi tysiąc. Yy, I tutaj widać ciekawe bardzo rzeczy. I mam level trzydziesty ósmy. Yy, I to jest spoko. To jest mega spoko. Dobra, teraz się musi mi udać, choć e, jak znam, e, to tu będą takie kozaki, że oj. Może? Ej, nie gadaj, że będę trzeci. Nie gadaj, że będę trzeci. Nie no, raczej nie będę. Dawaj, dawaj. Może, może? Nie. I pyk. Dobra. No trzy tysiące gemów, a właśnie, dostaję czterdzieści siedem gemów za jednego tego, także no. Coś czuję, że szybko wbiję. I myślę, widzowie, że w dzisiejszym odcinku już na luzie zrobimy rebirfa w trzecim odcinku. Um, co tu mówić? No chyba tak. Um, na, nawet nie patrzę na te kulki, choć one też się przydają do levela. I tutaj jeszcze osiemset, pyk, nie. No nie trafiłem, co jest? Chwilę, czekaj. O. No i pięknie. trzydzieści tysięcy. Może... <clears throat> Chyba nie ma jakichś z bardzo dobrych. Może? Nie gadaj. Nie, raczej nie. Ej! No, nie, no kurde. Co jest? Dosłownie sekunda.
No, także trochę słabo. I nice! Nice! Level czterdziesty drugi, tak? Tak, chyba czterdziesty drugi. Dobra, klasycznie biorę udział i dzisiaj też się pewnie, widzowie, skupię nad tym, żeby w jakimś wyścigu być pierwszy. Ej, d- będę drugi chyba nawet może. Nie. Chyba nie będę, a może będę? A wy... Jest! No nie! Ej, czemu? Ułamek sekundy! Normalnie. A, i zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i suba. Bo bardzo fajnie by było. O, dwa gemy idealnie koło siebie, tylko... No i od razu będę startował w wyścigu pewnie. Jest. Ej, trzy osoby, a nie, więcej jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj! Dawaj, zdążysz może? Dawaj, dawaj. Nice! W końcu! Kurde, w końcu tyle! Nice! I od razu level up! Co jest? Kurczę. Ale normalnie chyba ułamek sekundy mnie dzielił. Dobra, nice. Y, Cztery... Cztery tysiące. Open. Rare! Okej. Okay. A to... Co to było? Yy, chwilę. Nie. A, to są chyba jakby takie aury. Aury, no. E, dobra, już. E, i, te, I to jest rare e, plus pięć gemów i plus dziesięć stepów. Sell? W sensie, że mogę sprzedać? Pet. I mam tego. A nie. Chyba, chyba tylko te. I teraz co się za mną ciągnie? O, fajnie. Fajnie to wygląda.
Ja już chcę tego rebirfa mieć za sobą, kurczę. Dobra, myślę, że ja... Dawaj, dawaj. Przygotuj się, przygotuj się. Nie gadaj. Drugi, co jest? Coraz lepiej, coraz lepiej. O kurde, widzowie, patrzcie, ile dostaję za czerwoną. sto pięć. Co jest? Ja nie mogę. I od razu tutaj. No, oczywiście nie trafiłem. I jest. Także dzisiejszy odcinek, widzowie, właśnie tak będzie wyglądał, że cięcie, yy, wyścig, no. Widzowie, dawaj, dawaj. Nie. Dawaj, dawaj. Nie będzie, nie będzie, nie, nie, nie. Dawaj. Jest! Nice! I... Nice. Po prostu nice. Jest. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. I trzeci, znów trzeci, nice, ale już się, już o wiele lepiej się ścigam. To jest mega nice. I nice. I nice. O, wyścig. Ale fajnie. Okej, dawaj, dawaj. Uwaga, uwaga. Nie gadaj. A, no niestety. I nice. Dobra, widzowie, ostatni level, ostatni level, ostatni level do Rebirfa. Ja cię nie mogę, no już tak blisko. No tak. I w ogóle piąty level w tym e, gri, e, w zielonym wampirze z, mam.
No tak naprawdę widzowie to mówię, yy, w tym odcinku liczy się tylko z, yy, z, zrobić ten rebirth. I przynajmniej być trzecim na wyścigu, a mi się dzisiaj nawet udało być drugim, a może pierwszym mi się jeszcze uda? Nie gadaj. Nie. Nie! Nie! Jocie! Co jest? Lol, ja nie mogę. Co jest? W, w ogóle się nie spodziewałem. Totalnie. Ja cię kręcę. Jest! Hurra! Nice! W końcu. Za chwilkę sobie zrobię rebirtha. Tylko jeszcze yy, z tego co wiem, tutaj sobie jeszcze pozbieram, to tutaj jest jeszcze za pięćdziesiąty level wejście. A nie, czyli ja mam czterdziesty dziewiąty level. Ehm, dobra. To jeszcze nie hura, to cofam to. Bo ja źle patrzyłem. Także, kurczę, co jest? I myślę, że jak się uprze, yy, to dojdziemy do yy, pięćdziesięciu tysięcy. Yy, a, trzeci, ale i tak nice. Dobra, i teraz w końcu! I teraz mogę tam wejść. Tylko tam chyba będzie parkour, a no, może to się skończyć tragedią. Ale mogę. Tylko... Co jest? Aha. Nie wiem, gdzie ja lecę, widzowie.
O, na za to nie... Nie no, to sobie potem y, odwiedzimy. Mm. Dobra, i w końcu. Jest! I teraz mamy odblokowane trady. Co jest? Chwilę. A. Co? Czemu ja tak wolno biegam? Przepraszam bardzo. Um. Czemu mam czterdzieści pięć tysięcy, a tak wolno biegam? Um. Hm. Wyjaśni mi to ktoś, czy nie za bardzo? Hmm. Nie no, co, nie, coś popsute musi być. Nie. Niemożliwe. No co jest? Czemu ja zaczynam jakby od zera? W sensie niby mi wskazuje, że mam czterdzieści pięć tysięcy, ale biegam. A chwilę, zobaczmy yy, miejsce, zobaczmy miejsce. No niby jestem wysoko. Yy, niby jestem wysoko. W sensie jestem na tabeli, nie najniżej, ale no. Dobra widzowie, yy, to by było na tyle z tego odcinka. Yy, ja już się będę z wami yy, żegnał tak naprawdę. No, tak biegamy. Yy, nie wiem czemu. Yy, w, w następnym odcinku yy, ten problem zostanie rozwiązany. Yy, to pa!